Halo, halo, cześć, witam was bardzo serdecznie z tej strony Jałowy Gracz i jak obiecałem w serii z Grida, dzisiaj zaczynamy naszą przygodę w grze Dirt trzy. Może zanim przejdziemy do gadania, od razu zajmiemy się zabawą.
Fantastic. We've signed you up to a four-season contract.
Tak, mamy mieć cztery sezony, każdy sezon to są te cztery główne, powiedzmy, że trójkąty, tak?
Here's an overview of what you can look forward to. Selecting the season will show you what's currently available to you.
Każdy trójkąt ma swoje pomniejsze zadania, więc zajmiemy się tym. Oczywiście sezon pierwszy.
To start off your first season, I've signed you up for the Alpine Stars Trophy. It's a great place for us to get noticed.
Oczywiście Alpine Stars Trophy będzie to taka miła rozgrzewka na początek.
And here's Jack. Let me introduce you to your chief mechanic.
Tak, nasz główny mechanik gada nawet fajnie, więc słychać taki australijski akcent, więc zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Nice to meet you. Let me know which event you want to cover. I'll fill you in on the details. Okay, rally is a skilled, fast-paced discipline.
Tak, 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 rajdy wszyscy znamy A, B, różne tereny, zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Rapid-fire staggered starts means that your opponents are just around the corner, so keep an eye on who's doing what. The races are points and the stages take place in a variety of terrains and landscapes that will challenge your technical.
Zanim rozpoczniemy wyścig, pobawimy się nieco ustawieniami i trudności. Niestety będę musiał zejść nieco z poziomu trudności, co mi się nie podoba, ale no trudno.
Anticipating what's next is the key to success. Finish times are added across the stages, so every second counts, literally.
Zobaczymy, co z tego wszystkiego wyjdzie.
The shortest overall time wins.
Tak, każda sekunda się liczy, im szybciej, tym lepiej. Tak, klasa S dwa tysiące przez długi czas uważana za jedna z, jedną z królewskich klas rajdowych.
Of course. Based on your driving record, a couple of teams have contacted me.
Obecnie R pięć się tym zajmuje, ale nie mamy jej tutaj dostępnych.
They're both great teams, but will have more to choose from as your driver rep increases.
Niedawno wyszedł, wyszła gra Dirt cztery.
You want to increase your reputation? Just pay attention to me. I'll turn you into an international sensation in no time.
Może kiedyś będziemy do niej zasiadać. Obecnie powiedzmy, że zamiast Dirta cztery rozpoczniemy naszą przygodę w Dirt trzy.
That's funny. Thanks. Why don't we let our driver choose a team?
E, mamy system reputacji. System reputacji wpływa na poziomy, jakie osiągamy. Oczywiście możemy rekomendowany, czyli najprostsze wyzwania, dając najwięcej punktów, wybrać. Ja osobiście wolę wybrać nieco trudniejsze, dlatego siądziemy za kierownicą Peugeota S dwa tysiące, model dwa tysiące siedem, dwieście siedem.
Right, let's get started.
Właśnie w, i z teamu Castrol. Zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Welcome to Finland. This is one of the most iconic rally locations in the world.
Tak, Finlandia, bardzo piękne rajdy, bardzo szybkie, dynamiczne.
There's no shortage of jumps, so make sure you don't lose control.
Jedna z najszybszych.
Some of the greatest rally drivers have raced here. It's home of the fastest rally stages in the world.
Nie tylko rajdowi, ale też wyścigowi ogólnie pochodzą z Finlandii. Słynne hamowanie lewą nogą, tak? I oczywiście niestety mieliśmy zacząć przygodę na takim e, średnio zaawansowanym poziomie trudności. Niestety będziemy musieli zejść nieco. Uszkodzenia wizualne, A B S. E, mamy kontrolę stabilności, tak, ale bez żadnych dodatków typu kontrola e, prędkości czy kontrola jazdy. Dostępny chyba tylko dla casuala. Mm, żeby się pobawić, nie będziemy się bawić w ustawienia, bo mamy ich bardzo mało. E, długość skrzyni biegów, siła docisku, zawieszenie, wysokość pojazdu, rozłożenie dy-, blokady dyfer-, dyferencjałów i hamulców. Może kiedyś będziemy się tym bawić, teraz pominimy to sobie, mówiąc krócej.
Jak widzimy naszego pięknego Peugeotika. Dobra. Jak widzicie, gra niestety jest w języku angielskim. Gra nigdy nie wyszła na język polski, mimo iż mam edycję Steam.
Medium right past house. Crest into keep left over crest.
Także zobaczymy, co nam z tego wyjdzie.
eighty, hard right. sixty, easy right.
Auć, auć, auć.
Just a scratch.
<coughs> Dobra. Dawaj, dawaj gazu, gazu malutki, musimy wygrać.
Easy left. Crest into medium right over big.
Tak, uzyskaliśmy nasz pierwszy obiektyw. Każdy obiektyw daje nam określoną punkt, ilość punktów reputacji. Każdy, każdy zespół determinuje swoje wyzwania, które są wybierane losowo spośród tam określonej puli.
Sixty. Keep left over crest.
Mam cichą nadzieję, że damy radę i dosyć szybko poradzimy sobie i nie będziemy zawali drogami, które będą doganiane. Auć, auć, auć. Mały offroad, mały offroad. Dobra. Wykorzystamy z, skorzystamy nieco z mechaniki flashbacków, które znamy już z serii Grid. Jak widzicie, no tutaj niestety... Dobra. Flashback i jedziemy dalej.
Keep right over crest. Medium left very long, opens over crest, keep in. Medium right. Over finish.
Minuta trzydzieści jeden dziewięć zero dziewięć. Całkiem dobry czas, zobaczymy, jak nam to wszystko wyjdzie. Uzyskaliśmy prędkość, jesteśmy pierwsi na tablicy wyników. Jestem z tego bardzo zadowolony. Także zaraz zobaczymy, co z tego wyjdzie. Na razie idzie nam całkiem poprawnie, z czego jestem zadowolony. Dzisiaj poznamy podstawowe tryby rozgrywki, którymi będziemy się jeździć, czyli Rallycross i właśnie rajdy. Może później pobawimy się nieco innymi autami. Muzyka jest całkiem przyjemna, zaraz zobaczymy. Minuta trzydzieści dwa jako czas. Dobra, nie, wiecie co, nieco się pobawimy. Zrobimy sobie nieco krótszą skrzynię biegów, wyższy docisk i obniżymy, nie, i nie zmieniamy reszty ustawień. Zobaczymy, co nam to da. Mam cichą nadzieję, że pomogą, a nie będą nam przeszkadzać. Przed nami startuje Fiat Punto. Zobaczymy, czy go dogonimy. Na krótszych odcinkach zwykle to jest osiągalne. Dobra. Jak widzicie, mamy podgląd też już, kto yy, przed nami jechał, jakie ma uzyskiwał czasy. I zaraz zobaczymy.
Left into hard left cut.
Dobra, i hopka.
Easy right into medium right. Medium left. Hard left cut into medium
Nawet nie zwracam uwagi, czy prowadzimy, czy nie, a szkoda. Ktoś już tam się tu rozbił, my też jesteśmy na najlepszej drodze, więc się nieco cofniemy. Dobra. Tutaj mówię, nie będą nas tak bola, bardzo bolały yy, cofania czasu, bo tylko co stracimy to pięćdziesiąt punktów reputacji, więc po prostu sobie to wykorzystamy. A mówię, dla mnie taka strata nie jest zbyt duża, więc mogę sobie na nią nieznacznie pozwolić.
left. Easy right very long, over crest. Crest. Keep left over crest. Medium right.
A, a miota nim jak szatan. Dobra, tu gdzieś się rozbił nam inny przeciwnik, powiedzmy, w klasie. Spadaj! No.
Crest into medium left. Crest. Medium right onto
Mam cichą nadzieję, że damy radę pokonać wyznaczony przez naszego sponsora yy, czas. Niestety, tutaj nie ma mechaniki prowadzenia własnego zespołu rajdowego, co mi się bardzo nie podoba, co z dużym, moim zdaniem, uproszczeniem tutaj, ale no niestety jakoś musimy dawać sobie radę. Dobra, ścięliśmy tutaj znak, ale czas mamy wyrobiony. Ui, jeszcze trzysta sześćdziesiąt ale to ten pięknie wyrobiony.
Wow, a podium in your first event. Outstanding.
Tak, podium?
You're really into all the hard lane.
Nie dosyć, że podium, to jeszcze wygrana.
Great job.
Ale dobra, jedziemy dalej może, co?
What did I tell you? Keep racing like that, and you're gonna be a household name.
And more importantly, teams will want you to race their cars.
Od razu mamy drugi poziom. Poziomy będą tutaj bardzo szybko się nabijały, więc no, będziemy to wykorzystywać bardzo mocno.
Brilliant work.
Konio Motorsport. Dobra. Zobaczymy, jakie auta nam będą udostępniać.
Almost qualified. Stay focused and keep your eyes on the prize.
Tak, system punktów. Będziemy bardzo szybko masterować tak naprawdę to wszystko, więc...
So Rallycross is your good old frantic multi-car circuit racing. The tracks are short sprints and made up of a mixture of surface types for some intense in-your-face racing.
No cóż, zobaczymy, jak to nam da. Rallycross. Różne nawierzchnie, szybkie auta, bardzo potężne i napędy na cztery koła.
With cars getting quick and agile, this really is all about the overtakes.
Moim skromnym zdaniem jeden z najfajniejszych obecnie rodzajów wyścigów, jakie możemy mieć na, na powiedzmy, że no, w motosporcie, tak?
And the first to finish, the glorious.
Jakie mamy auta? Ford R S dwieście Rally X, Ford Focus, Mitsubishi Lancer i Subaru Impreza. Powiem wam tak, wiele tych aut będziemy mieli jeszcze okazję jeździć, a najrzadziej tak naprawdę będziemy używali Mitsubishi Lancera Evo, więc siadamy za kierownicą, za kierownicą Lancera i zobaczymy, jak tam teraz pójdzie. Trzy kółka, w miarę szybki wyścig, więc zobaczymy.
Welcome to Michigan Smelter. This place might look like an abandoned wasteland, but it's actually home to some of the most challenging races in the world.
Tak, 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 jasne.
Industrial tracks give way to off-road conditions, so there's no one way to get all of these races.
Nie ma tutaj mechaniki tak zwanych Joker Laps, więc niestety, ale nie można uznać tego za pełnoprawny Rallycross.
Expect the competition to be fierce.
Ogólnie Dirt trzy jest bardzo uproszczoną grą, trudno. Difficulty and settings, vehicle setup. Wiecie co, jedziemy na takim domyślnym ustawieniu, czyli wszystkie są opcje po środku. Mówię, nie jest to jakaś wymagająca gra, więc bardzo fajna, jeżeli, by, jeżeli będzie jakaś oferta pozwalająca na zabawę na Steamie, żeby ją zrobić za darmo, polecam. Polecam po prostu. Dobra. I tak naprawdę pierwszy poważny zakręt i pierwszy dzwon. Eee! Jak widzicie, no mówię, ja się nie wstydzę korzystania z tej mechaniki cofania czasu, bo tutaj nie jest, tutaj nie będzie to takie trudne i korzystanie. Jesteśmy na razie na piątym miejscu, warto by było się nieco przebić. dwadzieścia dziewięć, dwieście dwadzieścia dwa. No cóż, mamy szansę, jeżeli, jeżeli niczego nie sknocimy, no to mam cichą nadzieję, że... No niestety, tutaj mówię, ta gra aż tak nas nie karze za to, że wykorzystujemy mechanikę cofania czasu, co będę wykorzystywał wręcz nagminnie. A... Dobra, mamy pierwsze miejsce, teraz walczymy o jego utrzymanie. Jeszcze nam nieco ponad jedno kółko zostało, ale to moment. Będziemy mogli ocenić, czy nam dobrze idzie, czy nie. Kół, czas okrążenia chyba mamy już wykonany, ale to czekajcie sobie, zobaczę. Beat lap time. Tak, mamy już czas okrążenia pokonany. Jesus! Dobra, szybki rewind. Tu w miarę prowadzimy jeszcze dobrze samochód, więc tutaj sobie weźmiemy, przewrócimy.
Dobra. I jeszcze ostatnie zakręty. Od razu mówię, nie wszystkie, powiedzmy, te obiektywy, czy te wszystkie wyzwania będziemy w stanie realizować jak należy, ale te podstawowe dajemy radę. Pierwsze miejsce, minuta dwadzieścia jeden, bardzo fajny wynik.
Who just kicked some rallycross butt? You did, that's who.
Dobra, dobra, nie słodźcie mi tak, bo to nie jest wyzwanie.
Because you look like
Niestety, no przykręciłbym sobie śrubę, ale niestety gram na klawiaturze, co jest dosyć wymagające. Już samo w sobie. Trzy powtórki użyte. Boże, jak ja nienawidzę tych powtórek, ale skoro już nam dają, będę je chamsko wykorzystywał. Już możemy zakończyć tą serię.
That's the way to do it.
Dzisiaj zrobimy sobie pełne yy, Alpine Stars Trophy i zobaczymy, co będzie dalej.
You're unstoppable. He's got a big surprise waiting for you.
Hey, don't give away the surprise yet, Christian.
Jo, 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 dobra.
Yeah, keep racing as well as I know you can, and you'll find out what it is.
Dobra, przestańcie mi tak słodzić. Dobra. O, rajdy z autami lat siedemdziesiątych w Kenii. Bardzo fajne zawody. Mamy do wyboru Fiata, Lancia i Opla. No i oczywiście Escorta. I powiem wam, jako już jestem fanem tego rodzaju rajdów, wykorzystam... Tak naprawdę zastanawiam się pomiędzy Fiatem a Oplem, bo Stratos silnik niby Ferrari, ale to nie jest to. Dobra, wiecie co? Ford Escort M K dwa. Tym autem jeszcze nie jeździłem. Nie po tej trasie. Zwykle wybierałem właśnie Escorta, bo był, wyglądał najbardziej fajnie. Ale uszanujmy klasyki.
Welcome to Kenya, home of the Safari Rally.
Bez Forda Escorta nie mielibyśmy takich rajdowych legend jak Ford Focus R S czy S T.
There's only one way to describe this event.
Szczególnie w edycjach W R C.
Temperatures are gonna be boiling out there on the plains, and those rough surfaces are gonna give you a tough workout.
Tak, to... Czy ja wiem, czy to będą takie trudne wyścigi? Powiem wam, że właściwie w Kenii osiągało się najwyższe właśnie prędkości dwieście, dwieście dziesięć czy więcej kilometrów na godzinę. Win by lead by one second. Ok, no to tutaj sobie wydłużymy skrzynię biegów, zmniejszymy sobie siłę docisku, poluzimy zawieszenie i podniesiemy ogólnie je. Resztę ustawień zostawiamy takie samo i powiem wam, że to będzie bardzo przydatne w Kenii. Wysokie zawieszenie, miękkie, bardzo wymagający teren, bardzo niebezpieczny, więc... A, tak, jeszcze era silników wolno ssących, bez turbo, bez napędów na cztery koła i, i te piękne zamiatanie tyłem. Powiem wam, teraz już takich wyścigów rajdowych nie ma, wręcz rajdy zaczęły zmieniać się w wyścigi jak D T M, czy a, właśnie inne, takie typu W T C C, czy bardzo techniczne prze-, dziedziny. Za dużo pewnie pierdzielę, wiem, możecie mi to wypominać w komentarzach.
Te zamaszyste uślizgi.
forty. Easy right, over crest.
Siup, siup, siup. Dobra. Wracamy na trasę i jedziemy dalej. To jest dosyć długi odcinek, jak widzimy. No nie taki długi, w dłuższe się widywało. Ale tutaj odczucie prędkości jest o wiele, wiele przyjemniejsze, powiem wam. Nie wiem, dlaczego gra ma takie spadki w płynności. Pewnie jest z powodu bardzo relatywnie wysokich ustawień graficznych, które tutaj ustawiłem. Ale to się chyba to się poprawi jeszcze do następnych odcinków. Mam cichą nadzieję, że już będzie można później grać już stabilnie, płynnie, trzydzieści sześćdziesiąt klatek, nie wiem, jaką jakość ustawimy.
Medium right.
Dawajcie znać, czy chcecie wyższe wartości F P S, czy mniejsze, bo to jednak bardzo mocno determinuje to, jak bardzo będę wymagał od siebie i od komputera.
sixty. Easy right, keep in. Medium left, twenty cut.
Jo, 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 dobra. I
To finish.
jak widzicie, no, rajdy autami klasycznymi są dosyć takie charakterystyczne i bardzo przyjemnie się nimi jak dla mnie jeździ, więc bardzo chętnie będę wracał do tych y, kategorii. Będą lata sześćdziesiąte, będzie Mini Cooper, będzie e, Renault Alpine A sto dziesięć i wiele innych klasycznych wozów, więc zabawa będzie przednia jak dla mnie. Mówię, dawajcie znać. Mam cichą nadzieję, że po serii z tej gry siądziemy już za kierownicami, za kierownicę gier pokroju Colin McRae Rally dwa, trzy, cztery albo dwa tysiące pięć. Fajnie by było. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Yy, oczywiście tutaj vehicle setup, mały docisk, luźne zawieszenie i wysoko. Lancia Stratos jedzie przed nami, a za nami będzie Ford Cad-, Opel Kadett. My w naszym Fordziku będziemy też jechać. No, mam cichą nadzieję, że dogonimy tą Lancię. Zobaczymy, co z tego wszystkiego wyjdzie.
Easy left into easy right. forty. Easy left, easy right. sixty, jump. We've got an accident ahead of us. Up, on track, sixty.
Pewnie nie wiem, czy słyszycie w tle, jak pracuje moja karta graficzna, żeby to wszystko jakoś uciągnąć. Niestety, dalej nagrywam na laptopie. Mam cichą nadzieję, że w przyszłości dorobię się własnego komputera typu klasy P C normalnego, ale na razie to dla mnie chyba nie będzie problem, czy też dla was.
Easy left. Easy right into medium left, tightens.
O, suń się, Lancia. Mamy z czasem zejść poniżej określoną wartość. Zobaczymy, czy to się nam uda. Nie mówię, nie mamy tutaj, to nie jest era czteronapędówek. Era czteronapędówek dopiero zaczęła się w latach osiemdziesiątych. Także zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ja osobiście uważam, że stare rajdy miały coś więcej w sobie. Dobra. Wow, doganiamy drugą osobę już na tym O S-ie, co jest... Nie dogoniliśmy go. Trudno, ale jak widzicie, czas mamy bardzo dobry. Bardzo...
Expected.
Mówię.
On to the next.
Way to make a name for yourself.
Dobra, dobra, dobra. Przestańcie mi słodzić. Wiem, że staram się jeździć dobrze. Dobra, yy, tutaj te podstawowe wyścigi mamy już za sobą. Tak, tak. Jak widzicie, nie używaliśmy żadnego flashbacku, co mnie bardzo cieszy. Ja jestem, staram się jak najmniej ich używać. Arai Off-Road. Okej, fajnie, fajnie.
The organisers of the Brembo Blast are so impressed by your driving, they've offered you a spot in their next competition.
Brembo Blast? Nie. To nas na razie nie interesuje.
This is a really big deal.
Everyone's talking about you, amigo. Your rep is starting to take off.
Och, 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 och. Yy, tutaj. My kończymy dzisiaj serię Alpine Stars Trophy Head to Head.
Right then, head-to-head is all about you and the other driver. The elaborate crossover tracks mean you'll be racing different track sections at different times.
Tak, ścigamy się równolegle do drugiego kierowcy. Tor tak naprawdę jak ósemka.
This is a spectator event, so pay attention to your huge crossover jumps to make sure the crowd's loving you when you cross the finish line.
Także zobaczymy, co wyjdzie. Jasne, jasne. Tu chodzi o czas.
Knockout rounds mean you'll need to get through the early stages and win the final to be victorious.
No właśnie, tutaj będą niektóre skoki, które będą nam przeszkadzać wręcz, ale trudno. Jak żeśmy wcześniej jechali Peugeotem, tak teraz siądziemy za kierownicę Abarta. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ja osobiście uważam, że wyjdzie nam to całkiem na rękę. Także Mógł. Dobra, jedziemy, jedziemy.
You've owned the last few races.
Fiaciku.
Why don't you increase the difficulty and see how you do against some real competition?
Smelter. Znowu. Tak, tak, tak. Wy to nazywacie competition. No dobra, no zobaczymy, co oni potrafią. Tu, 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 tu. Win by a lead. No to dobra. Ustawienia zostawiamy seryjne, a od razu się ścigamy. Nie ma to tamto, nie ma co tra- tracić czasu. Czym jedzie nasz przeciwnik? Nasz przeciwnik jedzie Peugeotikiem.
W tym trybie gra nieco wariuje, jeżeli chodzi o, o wykrywanie, kto jest pierwszy, kto jest z tyłu, więc dowiemy się tak naprawdę na koniec całego, powiedzmy, tej szalonej ósemki, co się dzieje. Także jedziemy ogniem.
Medium right on exit. Medium left tightens. Over narrow bridge. forty. Medium right opens long. Medium right long.
Jak widzicie, niby prowadzimy, a jednocześnie nie prowadzimy. I w tym momencie właśnie bardzo trudno jest ogarnąć, o co tu chodzi, kto prowadzi, kto nie.
Easy right.
Dlatego niech wygra, powiedzmy, wynik na mecie. Dawajcie znać, jeżeli chodzi o głośność gry, czy jest za głośno, za cicho. Pamiętajcie, każda wskazówka jest bardzo ważna. I ostatnia prosta i and they cross the line, jak to lubili mówić w Top Gearze. Okej, minuta trzydzieści siedem, sto dziewięćdziesiąt nie jest źle. Wręcz jest genialnie, bo niby mieliśmy wygrać o sekundę, wygraliśmy o dziesięć. Także zaraz zobaczymy, jak to nam idzie. Dobra, runda finałowa. Zobaczymy, co nam da, jakie mamy wyzwanie na ten, na ten moment. Okej, pokonać czas. No to nie jest jeszcze źle. Będą momenty, kiedy nam dadzą tak absurdalne tutaj wyzwania, że to jest, że to się w głowie nie mieści. No ale już trudno. Też nie na każdym, powiedzmy, takim wyzwaniu musimy dawać radę. Oczywiście fajnie by było, ale zobaczymy, co nam to da.
sixty. Crest, jump. Over concrete. Medium right long. Over bridge. Easy right into building.
Dobra, rozwalony zderzak przedni, ale nie możemy się zatrzymać. Mamy i tak włączone uszkodzenia tylko wizualne, także ja się o to nie martwię.
Podcinanie na ręcznym mało nam daje niestety, co mnie bardzo smuci w tej grze. Ale jak już to nam daje, nam pozwala stanąć po prostu bokiem i to wszystko. Niby prowadzimy te trzy i pół sekundy, ale zaraz zobaczymy. Mówię, no bym musiał tutaj żonglować między tymi trybami, pomiędzy casualem a, a customem, pomiędzy customem a intermediate, więc poziom trudności będziemy tutaj ustawiam, ustawiłem sobie na dwa na sześć, poziom drugi z sześciu. W wielu momentach na intermediate byśmy, byśmy dali radę, byśmy dali czadu, ale jednocześnie no niestety, ale yy, po prostu niektóre obiektywy są za trudne, a granie na klawiaturze no nie sprzyja temu wszystkiemu też, tak. I then they cross the line! Ouch! Znowu blacharz będzie miał coś jak do roboty. Boże, jak w gridzie. No ale trudno, wygraliśmy, więc nasze pierwsze zawody, takie już poważne, taka seria cała niby e, wygrana. Dawajcie nam te punkty doświadczenia. Bardzo hojnie nimi jesteśmy obsypywani, więc moim skromnym zdaniem nie musimy się o nic martwić. Tak, yy, trzeci poziom, zaraz będzie czwarty, a zabawa kończy się na trzydziestym. Także tu mamy złoto, pach, pieczątka wbita. Także do zobaczenia w następnym odcinku. Będziemy mieć Bramble Blast, a potem mamy Rockstar Clash. Zobaczymy, co z tego wszystko wyjdzie. Nie zapominajcie zasubskrybować konta, dać łapkę w górę, w dół, komentować. Także trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć!